Just can't believe you're actually standing here in my living room.
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę stoisz w moim salonie.
Never thought the day would come.
Nie sądziłem, że tego doczekam.
Yeah, I'm excited about it, too.
Mnie także to cieszy.
It's a crying shame the older kids couldn't make it.
Wielka szkoda, że starsze dzieci nie mogły przyjechać. I ja się tym zajmę. Zostaw.
Yeah, I got the daughter in the clinic, getting cured off alcohol.
Nasza córka jest w psychiatryku. Leczą ją z alkoholizmu.
And the older boy, bless his soul, is preparing for his career.
A nasz najstarszy, niech go Bozia błogosławi, rozpoczął karierę.
College?
Na uniwerku? W wesołym miasteczku.
You gotta be proud.
Pewnie jesteś z niego dumny, jasne.
Oh, yeah. Yeah, last season he was a dust spreader on a tilt-a-whirl.
W zeszłym roku obsługiwał karuzelę, a w przyszłym roku może będzie zgadywał, ile kto waży, albo nawoływał do oglądania kobiety jaka.
Maybe next year, guessing people's weight or barking for the yak. You ever see her?
Widziałeś ją kiedyś?
No.
Nie.
Yeah, she got these big horns growing right out above her ears.
Ma dwa ogromne rogi tuż nad uszami, brzydka jak grzech.
Ugly as sin, but a sweet gal.
Ale miła i dobrze gotuje.
A hell of a good cook.
Can I refill your eggnog for you?
Dolać ci?
Get you something to eat?
Dać ci jeść?
Drive you out to the middle of nowhere?
Porzucić cię na pustyni dla sępów?
I'm doing just fine, Clark.
Nikogo nie potrzebuję. Dobrze mi tu.
Glad to be here.
Yeah.